A zobaczcie Państwo, z przodu przed nami ogromny statek Al Nuaman. On przypłynął z Kataru i przywiózł dwieście dziesięć tysięcy metrów sześciennych skroplonego gazu do gazoportu w Świnoujściu. Ma trzysta dwadzieścia metrów długości. Czyli to jest tak, jakby Państwo położyli dziesięć wieżowców. Schauen Sie bitte vorne auf der linken Seite große Tankerschiff. Er ist von Katar gekommen und hat mitgebracht zweihundertzehntausend Kubikmeter Gas. Ein dreihundertzwanzig Meter lang.